To on specjalnie też pisze do mojego duo, mimo że wie, że jesteśmy duo. Tak jakbyś, nie wiem, komuś dziewczynę odbił, nie?
A czemu on porównuje kradzież duo do kradzież dziewczyny?
Tyle już poszło banów.
Stary, zobaczysz, że on cię splitnie za jakieś półtora miesiąca.
Czyli ty mówisz, że i ty jesteś na moim poziomie, jesteś lepszy ode mnie?
Może jeszcze powiedz, że y, P G się liczy, a nie P R.
Karma jeszcze wróci do ciebie, zobaczysz.
No, mógłbym się bić w sumie niby na gali.
Co chodzi z Kazamą, bo Kazama jest stary wykręcony i on mówi, że jestem złodziejem i że mu dziewczynę zabrałem.
Ale tak jak mówię, nie?
Snake.
Że on tak postępuje, że wiesz, to jest tak jakby, nie wiem, że na przykład ziomek jest zajęty, w sensie dziewczyna jest zajęta
Możemy na stację pójść.
Jeszcze save, ale pewnie tego.
i chłop ci kradnie, wiesz, próbujesz poderwać zajętą dziewczynę, nie? To on specjalnie też pisze do mojego duo, mimo że wie, że jesteśmy duo, oferuje mu pieniądze i tak dalej. Więc dzieciaczki od KUBXa, nie piszcie, że powinienem mu kibicować, bo nie będę mu kibicował
Spa zbiorę.
No okej.
za takie zachowanie.
Ja tutaj takie czystki robię. Tyle już poszło banów.
Ale po prostu ludzie są niedoinformowani, po prostu pewnie przyszli tam od KUBXa i nie wiedzą w ogóle, o co chodzi, co się dzieje.
Leczę, biorę.
Nie wiedzą, dlaczego ja tak jakby antykibicuję, nie?
Żeby mnie zajął coś na Mega City po prostu i lutował
Zwy...
Także
też.
A, na górę, na górę.
wyjaśniam, że kradnie duo,
Ja mam na jakiś...
A czemu on porównuje kradzież duo do kradzież dziewczyny?
Tyle już poszło banów.
To co, jeżeli ja napisałem yy, do Kamiego, jeżeli grał z Cisem, czy nie chce ze mną spróbować duo, to znaczy, że Cisowi też odebrałem dziewczynę i każdemu innemu. Czyli ile w takim razie osób na tej Fortnite scenie sobie duo zabiera?
Ale to przecież on wybrał, że z nim zagra, a nie on mu kazał.
ale kradnie duo, no.
No nie kradnie, no to, że twój...
Kradnie. Gra sobie człowiek duo z nim, a on sobie kradnie, nie?
No, no ale to jakby no twój duo cię splitnął, a nie KUBX.
No nie. KUBX, e, wiesz, kradnie, no chciał z nim grać i tak dalej specjalnie, więc walić go, nie?
No dobra, no chciał grać, ale to Kruczek zdecydował, że z nim zagra. Gdyby uważał ciebie za lepszego, to przecież z tobą by grał.
Ale KUBX, KUBX, e, wiesz, kradnie, no chciał z nim grać i tak dalej specjalnie, więc walić go, nie?
Dobrze mu gada.
No właśnie KUBX do niego pisał.
No dobra, ale no to przecież w dalszym ciągu...
Ale kradnie, ale kradnie, przecież kradnie. Kradnie, walić go. To tak jakbyś, nie wiem, komuś dziewczynę odbił, nie?
No nie, no bo przecież...
No tak.
No dobra, ale czyli rozumiem, że jak na przykład twojej dziewczynie, jak Julce by jakiś chłopak zaproponował, nie powiem co, to to znaczy, że ona automatycznie musi się na to zgodzić?
Chłop leci? Nie, no to znaczy, że on kradnie.
No nie. No.
O co chodzi z Kazamą, bo Kazama jest stary wykręcony i on mówi, że jestem złodziejem i że mu dziewczynę zabrałem. Dobra. Ja spierdzielam, bo muszę jeszcze zjeść obiadek. Nie no, ja Kazamie żadnego hosta nie będę dawać, stary. Mnie zdenerwował. On jest ta, on ma takie ego, on wyżej, on, on, on stary, wyżej sra niż dupę ma. Czy gram no builda? No ja raczej dzisiaj gram no builda, nie? Gram dzisiaj no builda, ale nie wiem, czy z Kazamą gram dzisiaj no builda. Bo on, on stary jakieś dramy robi i właśnie się zastanawiam, czy ja nie wiem, z kim ja gram. Aj.
Halo?
Dobra. No siema.
Nie ma. Co, grasz?
Gadasz podczas...
Nie.
Co? No jeszcze odpowiedzi nie dostałem.
To się ogarnij, albo grasz, albo nie.
Ale ja odpowiedzi jeszcze, stary, nie dostałem.
No to nie wiem, ja muszę mieć teraz odpowiedź. Albo dajesz, albo nie.
Dam ci po cash cupie, bo ja, stary, nie wiem, no.
Bo nie będę, no co mam sobie w piętnaście minut kogoś znaleźć na Brazylię, stary? No chyba chyba żartujesz.
Dasz radę na luzie, na luzie dasz radę.
Dobra, to ja sobie kogoś szukam na no w takim razie.
Nie no, nie szukaj, Kazama!
No to, stary, no to się ogarnij, no i widzisz. I teraz ty zostaniesz bez duo. I co, fajnie tak? I co? I graj z jakimś zeroperowcem zaraz. Jak ci ten duo nie odpowie, to sobie graj z perowcem. Ja sobie szukam, bo już mam tego dosyć.
Nie, no gramy, gramy!
No widzisz, bo nie masz z kim teraz, bo już jesteś coraz słabszy i ten. Ale widzisz, już chciałeś sobie duo jakiegoś znaleźć, już mnie wystawić, ale ci nawet nie odpisuje chłop, bo już wie, że jesteś taki słaby i ten.
No i czemu mnie wyzywasz?
Czemu cię wyzywam? Bo mi duo kradniesz, stary. Julka też mówi, że to, co ty robisz, to złe i w ogóle.
Ale co złe, ale to stary, ty rozumiesz, że to duo partner decyduje, z kim on będzie grać? Karma ci Kazama jeszcze wróci za robienie tych dram ze mną.
No karma? To chyba tobie, czeku. Jak już to do ciebie zapuka karma.
Nie, czemu do mnie? Ale ty rozumiesz, że jeżeli Kruczek by chciał, to on by z tobą grał. Tak jakbyś, jakby tego.
Ale kradniesz duo, rozumiesz? Stary, zobaczysz, że on cię splitnie za jakieś półtora miesiąca, bo będzie tak, że...
No to, ale no to cały sezon przynajmniej zagramy, no a ce...
Nie, słuchaj, wiesz czemu? Wiesz czemu?
No.
Bo będziesz się wywalał, ja jestem tego pewien, bo ja na przykład miałem z nim dobre zgranie. To nie jest tak, że, że wiesz, że o, nie wiem...
A wiesz, że my prawie się dostaliśmy też i co?
<laughs> Spoko, ale to wiesz, jedna jaskółka wiosny nie czyni.
Ale co, czyli ty w tym momencie porównujesz siebie do mnie, tak? Czyli ty mówisz, że i ty jesteś na moim poziomie, jesteś lepszy ode mnie?
Ale ty rozumiesz, a ty wiesz, że może jeszcze powiedz, że P G się liczy, a nie P R i tak dalej. No nie, to żeby na przykład robić mniej się wywalić jak debil.
Dobra, ale no to ja w takim razie w tamtym sezonie, stary, zrobiłem hajs na solo z dwa trzy razy, z Arturem zrobiliśmy dwa razy chyba kwala.
Dobra, mów sobie, myśl sobie co chcesz, ale ja, każdy widzi, każdy widzi, że jesteś coraz słabszy, coraz bladszy, bo nie grasz już w tego Fortnite'a i tak będzie.
No nie myślę, to są fakty, Kazama! Ale... Karma jeszcze wróci do ciebie, zobaczysz. Ty, Kazama, no wróci dla ciebie, no bo ty...
Jak wróci karma do mnie? Tak? Do mnie? Czeku, ty chyba sobie żartujesz. Ja jestem akurat tutaj krystalicznym graczem Fortnite'a, który nie, nie szuka sobie duo za plecami.
Nie, bo robisz dramę, ty jakieś dramy, stary, robisz.
No robię dramę, bo mi duo kradniesz. No to chyba jest logiczne.
No ja ci nie kradnę duo, to duo ciebie zesplitował, stary.
<clears throat> Ale debilu, ty złe zaproponowałeś. Ty jesteś zjebem czy coś? Mnie denerwujesz.
<laughs> Ale jak, jak, jak cię denerwuje, stary, no.
No nie wiem.
Kurna. Aha!
Dobra, kurde, ja gram pierwszą grę, a w ogóle nie mogę, bo gadam z tobą.
Dobra, dekoncentrujesz mnie, stary, już.
Ty mnie dekoncentrujesz.
To, to nie jest moja wina, nie? Że po prostu stwierdził klucze... A, on się zmutował. On jest inny, nie? On jest inny po prostu. On jest inny.
Siema.
Siema, siema.
Słuchaj, powiem ci tak, no ogólnie <clears throat> ja nie będę rozmawiał już. Jeżeli rozmowa jest w taki...
Nie, dodajemy Rychlika, dodajemy Rychlika znowu, tak.
Słuchaj, nie, nie będę rozmawiał. Jeżeli rozmowa jest prowadzona w taki sposób, to...
Albo gadamy, albo nie gramy. Albo gadasz ze mną i Rychlikiem, albo nie gramy.
Okej, czyli jesteś taki, że jeszcze oszukujesz, tak? Dobra, to ja już, słuchaj, jeżeli nie zagramy, to już mam dramę z tobą do końca życia. Już, już mam, już mam gdzieś i nie będę chciał się z tobą zadawać. Więc wybieraj.
Albo gadamy z Rychlikiem i wyjaśniamy to, albo nie gramy.
Nie, nie będę wyjaśniał i gadał z Rychlikiem, ponieważ rozmowa była prowadzona w taki sposób, że byłem od razu oskarżany o skamowanie.
No to ja, ja, ja nie gram, ja nie gram ze skamerami, ja nie gram ze skamerami.
Okej, dobra, to wywalony mam na ciebie. Robię ci dramę i stary...
Ale za co dramę?
Ludzie będą cię walić, nie? Ludzie cię będą walić z Twitcha i tak dalej. Zobaczysz, będziesz skreślony.
Za co? No to dobra, to nara, nie chce mi się gadać, no. Jak nie chcesz wyjaśnić, to nara, no ja nie muszę grać.
Dobra, nara, to także już w ogóle się do mnie nie odzywaj, ja cię blokuję i tak dalej, nie? Bo ja nie chcę mieć do czynienia z takimi osobami.
Ja też nie chcę mieć do czynienia z osobami takimi.
Okej?
Nara.
Nara.
O, ja już mam, widzowie, ja już mam duo partnera, wiecie z kim gram? Z Kruczkiem gram, z Kruczkiem gram. Lepsza wymiana, lepsza wymiana przynajmniej. Halo, za ile kończysz?
Halo. E, no sześćdziesiąt na live mam.
To daj live'a, to sobie pooglądam.
Mm, to jest debil.
To już, czekaj.
Dobra, nie, mam go gdzieś, słuchajcie.
Wystąpić.
Blokuję go wszędzie, u mnie jest skreślony już, jak coś. Blokuję go wszędzie. I nagrywam TikToka od razu. Dobra, nagrywamy. Słuchajcie, info z ostatniej chwili. Ogólnie KUBX jest już u mnie skreślony. Byliśmy umówieni kilka godzin temu, że zagramy no builda.
jeden złoty osiemdziesiąt sześć groszy.
Jest godzina dwudziesta zero dwa.
Dawaj Kazik P R O B U J E L Y.
I użyję sobie tych kwiatków.
Jak zrobisz żarny, będę w szoku z tej gry, nie? Ale masz takie itemy.
No, tylko nie mam rakiety.
Kazama TikTok o dramie z KUBX. A co on chce TikToka nagrywać?
Dobra, daj, gryfujemy ziomka.
Trwa turniej no build. I KUBX wystawił mnie. E, ja specjalnie przyjechałem do domu, żeby zagrać dzisiejsze turnieje.
O, o! Czemu nie budujesz? Za kołnem siedzi.
I tak...
A, specjalnie przyjechał do domu. Eee. No, on jest inny, nie? On jest, widzowie, przysięgam. Ja wiem, że go promuję go nawet oglądając, no ale ja zawsze Kazamę oglądałem.
Mają wiosko.
Ja traktuję Kazamę,
Beczka, beczka.
Beczka to wywalony.
jakby on po prostu był jakimś projektem, nie?
Piję sok. Nie będę ryzykował chyba.
Bo będę szczery, ja nie spotkałem się nig- nigdy w życiu z takim człowiekiem jak Kazama.
Dobra. Ty chłopy są tam.
On jest po prostu jakiś
Potem solują nas,
No, no, no.
uniwersalny, on jest innym
solują nas.
Chodź od prawej.
człowiekiem. Dobra, nie mogę znaleźć jego, widzowie, TikToka. A, bo on mnie zablokował na TikToku! Kazama mnie przecież na Messengerze teraz wszędzie zablokował, bez kitu.
Spróbujemy. Aha, dobra, no.
Oj, dobrze Sigma!
Tamtych chłopów dostałem.
Króciutko! Nie zrobimy dzisiaj w dwójkę koala, Kazama.
Tych sparowaliśmy, idę po.
Dzisiaj w dwójkę koala nie robimy. Będę z wami szczery, szczery, mam być z wami szczery?
Idzie gościu, idzie gościu.
Ja dzisiaj na dziewiętnastą byłem jak coś. Z Kruczkiem byliśmy na dziewiętnastą, jakby, że gramy jednak tego no builda.
Sam, impuls, impuls.
I to z Rychlikiem to było tak po prostu, żeby powiedzieć.
Wiedzą, wiedzą. No.
Przez to, że Kazama mnie tak zdenerwował, to ja i tak bym mu o dziewiętnastej nogę na gazie zrobił.
Skampię się jakoś.
Co by się nie stało. Powiem szczerze, zagrałbym z Kazamą dzisiaj no builda i napisałbym Kruczkowi, że z nim nie gram no builda, gdyby Kazama nie dodawał na mnie na Twitterze ani na TikToku żadnych rzeczy, że rzuca na mnie klątwę, albo że stary ma ze mną dramę.
Które to malowanie mógłbym zmienić, bo mam kolorowe jakieś.
Twojego kota zakup Spider-Mana i
Revenge na Kubiksie? Nie, no po prostu nie będę się już z nim zadawał, stary, bo nie ma co się z idiotami zadawać, którym nie możesz ufać, wiesz.
Wolę to P G jak zrewalwera Kubiksie. Pozdro Kazik Japę hejterów.
Nie no, Prime M M A sześć, ukryta walka Kazama KUBX.
Pozdro, Kubuś. No, no nie, no mógłbym się bić w sumie niby na gali.